Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Przemek, a to jest kolejny odcinek z naszej serii Tworzymy Mapkę Escape, w której to tworzymy mapkę Escape, cóż za zaskoczenie. E, witam was ponownie po świętach, mam nadzieję, że spędziliście je miło, rodzinnie i tak jakbyście sobie wymarzyli. I że dostaliście jakieś ciekawe prezenty, jeśli chcecie, możecie napisać, co takiego ciekawego dostaliście. Ja się pochwalę, dostałem Battlefielda cztery, tak, dostałem też zdalnie stylowany helikopterek i jeszcze coś tam, ale więcej nie będę mówił, bo nie będziemy na to tracili czasu. E, w każdym razie znajdujemy się znowu na naszej mapce, chociaż nie jest to ta sama mapka, ponieważ z dalszą część zacząłem budować na nowym save'ie, a to dlatego, że nie chcę, żeby po prostu mi e, <clears throat> aż tak klatkowało, aż tak ladżyło, bo tamta mapa jest już całkiem... Mm, sporo rzeczy się tam po prostu dzieje i będę musiał też coś właśnie wymyśleć, żeby e, jakoś w jakiś sposób ją odladżyć. Chociażby taki, że kiedy zakończy się quest, niszczy się zegar, który operował tym questem, to na pewno trochę zmniejszy tych lagów. W każdym razie coś, coś pomyślę, żeby jakoś to e, zrobić, szczególnie, że główna część będzie się znajdować na spawn chunkach, a to będzie oznaczać, że będzie pracować przez cały czas, czyli cały czas będziemy mieli obciążenie naszego komputera. E, w każdym razie w ostatnim odcinku prosiłem was o to, żebyście wysłali mi jakieś swoje projekty mm, dotyczące sterowców. No i dostałem tutaj kilka różnych wersji, dostałem nawet balon, balon, który zrobił Jan Lewandowski. I teraz się tak szybko przelecimy i pokażę wam, co takiego e, tutaj zrobiliście. Więc Rice Wind wymyślił e, taki sterowiec napędzany dwoma łopatami, takimi dwoma silnikami, tak jak widzicie, z kilkoma mniejszymi balonami. Tutaj mamy kolejny śmigł-, śmigłowiec, sterowiec z jednym śmigłem, jednym większym balonem od pseudocytryny. Tutaj mamy naprawdę wielkiego drągala z bardzo malutkim balonikiem od Deszymona cztery zero zero pięć. O, ludzie zacząłem spadać. Tutaj mamy kolejny sterowiec od Jana Lewandowskiego, który pomyślał <laughs> nawet o tym, żeby dać kotwicę, która w sumie nie wiem, do czego miałaby się doczepić, ale nieważne. E, tutaj mamy kolejny statek od Ibilisa i ten ostatni od Karaniksa kropka p l chyba, tak, Karaniksa kropka p l. E, także kilka tych stateczków dostałem i myślę, że większość z nich, e, no bo wszystkie chyba nie dam rady, większość z nich wykorzystam. E, z tego na przykład nie wykorzystam, bo jest po prostu chyba za długi, ciężko mi będzie gdzie, gdziekolwiek go zmieścić w sumie. Ogromny jest. No chyba, żebym zwiększył może jakoś balon i dał jako jakiś ogromny, ogromny sterowiec. Pomyślę. Zobaczę, ee, wymyślę co i powiem wam w kolejnych odcinkach. W każdym bądź razie e, historię wymyśliłem sobie w ten sposób. Bo teraz czas opowiedzieć trochę o fabule, co się takiego właściwie dzieje i dlaczego tu się znajdujemy.
E, otóż e, po wejściu na statek, e, ten statek handlowy, e, lecimy sobie tym stateczkiem oczywiście do jakiegoś tam portu, żeby dostać się do króla, do tego miasta, które jest oblegane przez tego króla, którego musimy ostrzec. E, I po drodze zaatakował nas statek piracki. E, będziemy mieli właśnie walkę z tym statkiem. Będziemy sobie w takiej przestrzeni, gdzieś trochę ponad chmurami, żeby było takie wrażenie, że lecimy. Będziemy stali w miejscu, ale że chmury się będą przesuwały, no to będzie to wyglądać tak, jakbyśmy w sumie lecieli trochę do przodu. E, Także będzie trzeba zestrzelić statek, nie będę jeszcze pokazywał jak, może nagram o tym osobny odcinek, e, dokładnie jak to będzie wyglądać strzelanie do tego statku przeciwnika. W każdym razie trzeba będzie zniszczyć statek, my trochę ucierpimy, więc będziemy musieli zatrzymać się w e, jakimś tymczasowym e, porcie, który zbudowałem, postanowiłem zbudować w dżungli, żeby było tak egzotycznie trochę. E, Także tutaj jest nasz zniszczony stateczek, cały podziurawiony. A tak, wróg nie trafił w balon, więc nie udało nam się, nie udało im się nas zatopić, zatopić, zniszczyć. No nieważne. E, w każdym razie mamy tutaj stateczek, mamy jakiś taki podniszczony port, no i takie dżunglowe miasteczko, można powiedzieć. Tutaj będą villagerzy, też oni dadzą nam jakieś questy związane z tym miejscem, ale nasz główny quest będzie polegał na tym, że z tej dżungli musimy się jakoś wydostać, bo okazało się, że naprawa statku jest dosyć trudna, nie może on dalej lecieć w tym stanie, no i zajmie ona zbyt długo, żebyśmy musieli na to czekać. Nie mamy czasu, śpieszymy się, musimy jak najszybciej dotrzeć do króla, więc postanowiliśmy, że nie będziemy czekać na statek, na pomoc drogową, czy powietrzną, czy cokolwiek, i pobiegniemy tą ścieżką no, w stronę tamtych wysp, do których chcemy się dostać, no bo w końcu one są jakoś tam mniej więcej połączone, ewentualnie możemy gdzieś tam później jakiegoś, nie wiem, stopa złapać czy coś takiego, no i dostać się dalej. Także tak wygląda sytuacja do tej pory. Dostaliśmy się do tego miejsca, no i dalej będziemy musieli się przedrzeć przez tą dżunglę. E, budowa dżungli zajmuje mi no, niedużo w sumie czasu, ale całość robię e, ręcznie. Każde drzewko po kolei sadzę, e, bo chcę, żeby ta dżungla była jak najgęstsza, dlatego dbam też o takie szczegóły typu a, takie krzaczki czy coś. E, liany staram się wieszać jak najgęściej, żeby wydawało się, żeby cała ta dżungla robiła wrażenie takiej naprawdę zarośniętej i ciężkiej do przejścia. Tak, żeby było naprawdę e, no, ciężko się po prostu przedrzeć przez tą dżunglę.
Także w tym miejscu na pewno dostaniemy jakieś kolejne, może z trzy zadania niezwiązane z zadaniem głównym, e, ale w każdym razie będziemy mogli je sobie wykonać, żeby, e, żeby sobie zebrać chociażby trochę złota, na przykład. E, I będziemy sobie musieli iść tędy, tędy, aż tą ścieżką tam. E, po drodze będzie jedno zadanie związane z tą wioską tutaj. A mianowicie jest to obóz orków. Obóz orków, w którym będziemy musieli po prostu zabić orków i przynieść głowę dowódcy orków do któregoś z tam ludzi w tamtym mieście. Orki wyglądają w ten sposób. Nie wiem, czy ktoś widział, znaczy na pewno ktoś widział, bo pokazywałem je ileś odcinków wcześniej, ale pewnie są osoby, które ich nie widziały. Dlatego pokazuję, tak wygląda ork. Jest to przerobiony pigman. Orki są w sumie e, są, no nie są do nas nastawione wrogo, tak jak pigmeny. E, czyli jeśli wejdziemy sobie do ich wioski, nic nam nie grozi, dopóki nie zaatakujemy jednego z nich. Jeśli jednak już zaatakujemy któregoś, no to rzucą się na nas wszystkie. Dlatego rozwalenie obozu orków może być, no nie takie proste. A, bo orki nie są przecież strasznie słabe, jak to pigmeny. E, tak, więc to jest takie zadanie poboczne, możemy sobie rozwalić tych orecz, orków. E, tutaj oczywiście będzie dżungla, tak żeby ktoś nie zaczął mi mówić, dlaczego tu tak pusto. Tutaj będzie dżungla wszędzie. E, tutaj idziemy dalej, ponieważ chcemy jak najdalej się dostać, ale okazuje się, że most jest zerwany. No i jakoś musimy się przestać na drugą stronę. Nie będę mówił jak. No dobra, tamtymi wysepkami. E, tutaj będą różne ciekawe pułapki, a mianowicie e, ruchome piaski, można tak chyba to ująć. Jak one będą działać, nie wytłumaczę teraz, prawdopodobnie pokażę to w którymś z odcinków Redstone nie gryzie, ponieważ system mam już w miarę opracowany, jeszcze tylko trochę testów i myślę, że będzie działać. Także takie ruchome piaski też tutaj będą. E, tą dżunglą tutaj będziemy się musieli przedrzeć jak najdalej. A tutaj będzie, będą jaskinie, będzie można sobie trochę po, pochodzić po tych jaskiniach. Tutaj dostaniemy kolejnego questa, który będzie związany z o tym, tą górą, a jest to wulkan. Wulkan, który jeszcze nie jest skończony. Tam będzie lawa na dole, trochę niżej niż ten poziom. E, tak, tak prezentuje się wulkan. Jeszcze trochę nad nim popracuję, bo wiem, że trochę mógłbym jeszcze pozmieniać. No, ale w każdym razie to jest mniej więcej szkic wulkanu. Tak wygląda wulkan. Będziemy musieli wykonać pewne zadanie. Ktoś podrzucił mi ciekawe zadanie na Skype'ie. E, moim Skype'ie kanałowym Pogadajmy z Przemkiem. Jeśli ktoś chce, może tam wejść. Czasem jestem, czasem mnie nie ma, ostatnio rzadziej. Chociaż w dniu, kiedy to nagrywam, siedziałem parę godzin, więc brawo ja.
E, także tutaj będzie wulkan, z tym wulkanem będzie zadanie i jeśli to zadanie wykonamy, wulkan zacznie e, wybuchać. Jest to też zadanie poboczne, też nie musimy go wykonywać, ale ja tam radzę brać każde zadanie, jakie jest, bo o, co, o to w końcu w tej całej mapie chodzi, żeby jak najwięcej zadań e, wykonać. Tutaj dalej tą ścieżką będziemy sobie szli, aż dojdziemy do tego miejsca, gdzie nie wiem, co może być dalej. Na pewno będzie dalej dżungla, dżungla, ale ta dżungla przecież nie może się ciągnąć w nieskończoność. Także trzeba będzie jakoś przejść do następnych wysp, do następnego etapu. No i tutaj też możecie się wykazać i powiedzieć, co takiego może nas dalej czekać, bo to wy macie tworzyć e, historię, fabułę całej tej mapy. Takie jest główne założenie tej serii, że to właśnie jest tworzę mapkę Escape, tworzę my, a nie tworzę, tworzę po prostu. E, także możecie tutaj się wykazać i powiedzieć, co takiego dalej ma się znajdować w tą stronę. E, czy może znajdziemy tutaj jakiś, nie wiem, zapasowy sterowiec, jakiś malutki, malutką łódeczkę, czy dalej jakieś wyspy, czy może, nie wiem, zaatakują nas bandyci, ogłuszą i nagle obudzimy się trzy wyspy dalej. Cokolwiek. Wszystko e, zależy tutaj teraz od was. No i w sumie to chyba tyle, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. Dużo się nie pozmieniało w sumie, chociaż jakby na to spojrzeć z drugiej strony, to te wszystkie wyspy mają taką powierzchnię jak cały pierwszy rozdział, więc trochę, trochę tego jest, ale zadań tutaj będzie raczej mniej. Chciałem po prostu, żeby e, łatwiej się było zgubić w tym gąszczu, e, w tym całym lesie e, deszczowym. I właśnie, las deszczowy. Zapomniałem dodać e, to, że jeśli już tutaj przylecimy, jak się e, po całej tej bitwie, to będzie tutaj trwać dżung-, e, dżungla. Boże, to za dużo tego słowa. Będzie tutaj e, burza, więc będzie to wyglądać o wiele hmm, gorzej. Eee, Thunder chyba też nie. No na pewno można zrobić Weather Rain, to jest deszcz, ale jeszcze jest Thunder. Źle musiałem napisać. Thunder. Thunder. Dokładnie. Czyli burza. <clears throat> Także e, poruszanie się po tym lesie, kiedy będzie padał deszcz, e, będą waliły pioruny, będzie dosyć ciemno, nie będzie wcale takie proste, szczególnie, że ten cały las jest no naprawdę dosyć e, gęsty, więc hmm, no moim zdaniem będzie e, ciężko. W lesie może nie będzie jakoś strasznie padać, ale na pewno będzie to e, przeszkadzać, szczególnie osobom, które nie lubią odgłosów deszczu. Więc myślę, że to też będzie taki ciekawy dodatek.
E, taka pogoda prawdopodobnie będzie też, kiedy zaatakują nas ci piraci, czy bandyci, czy korsarze, czy cokolwiek. E, także ciężko będzie się połapać, o co chodzi i do kogo w ogóle e, strzelać. No i to by było chyba w sumie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie, że możecie ocenić go łapką w górę, skomentować, dodać do ulubionych. A jeśli chcecie, możecie też zasubskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami. Uuu, ale walnął piorun prosto we mnie. Eee, na czym skończyłem? A, jeśli chcecie, możecie też dalej dosyłać te sterowce. Myślę, że więcej już nie będę potrzebował, ale jeśli ktoś chce, zrobił, to oczywiście nadal, nadal taki projekt e, przyjmę. No i dzięki za uwagę, to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!